Siemano, z tej strony Łukasz i dzisiaj gramy w nowy clicker na Roblox. Nigdy, dawno nie było odcinka, więc dzisiaj będzie i chcę pod tym filmem zostawcie suba i tysiąc sto lajków, ok. I lecimy. Lecimy z tematem. Gramy w ten clicker, najnowszy chyba clicker i najładniejszy, więc zagramy w to, nie? Bo jakby dużo nie było odcinków. Będę wrzucał może co tydzień, może co dzień, może jakoś to będzie. Dobra, gra, gramy. Grupcze, no. A, dołączyłem do grupy, okej. Tu co tu? Spin? Dobra, i napiszcie w komentarzach, jak będą, czy graliście w tą grę. Polecam. No, fajna gra na pewno. Zobaczymy. O co kurde? Czemu tylko tyle? Dobra. Ile kosztuje jajko w ogóle? Bo to jest mnie ciekawe. dwieście pięćdziesiąt, okej. Listy. W ogóle muszę pooglądać tę grę, bo pierwszy raz gram. Storage. To jesteś okej. Napiszcie, jak będą komentarze, czy chcecie drugi z tego odcinek, bo może być nawet seria. Dobra, lecimy. Klikamy, klikamy, klikamy. Rebirthy nawet. U, to sobie zrobię rebirthy. Profil. Nic. Okej. Pety nie ma. Dobra, idziemy kupić peta. Mm. Szybciej. O, topki. Ja chcę zobaczyć, jakie są w ogóle topki. Oni się co... Za dziesiąte miejsce? Okej. No pięknie, nie? O, to już jest stara chyba gra jakaś, bo tu grali dziesiąt. Czekaj. Czekaj. Tyle. Tak, tak. Nie chcę dzisiaj się wbić tu do topy. To jest mała topka. Na przykład duża. Ale tylko ostatnia osoba ma czternaście killi. No tak, chyba, nie? Ja, ja i no. Skończyło mi się do gadania. Dobra, gramy. Trzeba teraz zrobić shop. Zobaczmy, czy jest shop. Nie, nie ma do kupienia. U, double to się nie game.
Dobra, okej. Jak to mi teraz leci? Ile ja dostałem? Dobra. Dobra, otwieramy. W ogóle za czternaście ręce. X D. O, K, R i R. Dobre? Nie wydaje się. To nie no, coś mi tam daje. Teraz rebirfa. Rebirth. Będziemy tak klikać teraz przez chwilę rebirfy, żeby się trochę nabić gemów. Ale jeszcze nie sprawdziłem, co się da za gem. Albo że sprawdzałem, ale to nie wiem. Tu jest... A to jest upgrade. Aha, i to było, dobra. No trochę to kosztuje. No dobra. Kupujemy. Zbieramy na to, co mamy. Co to jest? Czy... Aha, dobra. A tam co to jest? Aha, kraty. Zobaczmy, za ile rebirthów w ogóle. Ej, fajnie w ogóle. Pierwszy raz gram w tą grę, a jest jakaś taka dopracowana. Naprawdę dopracowali się dobrze. Porobili ją dobrze. I bardzo ma dobre tekstury. Wszystko ma to tak ładne. No, co? Rebirth Champions też tak może być, czy nie? Ale to jest chyba najlepsza taka, którą widziałem. Jak nie, to ja nie wiem. sześćdziesiąt pięć. K, okej. czterdzieści dwa. Rare. Kurczę. Co? Otwieramy. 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 Epic, dobra. <laughs> Epic. Okej. Tylko trzy. To trochę bez sensu, ale trochę dobra. Patrz, jak się coś leci. Lol. Ile już gram, a już taki dobry. Dobra, za chwilę idę stąd. Dobra, idziemy. Idziemy sobie kupić. Upgrade. Kupujemy Rage, dobra, buta. Dobra, mam to gdzieś. Ile? Pięć rebirthów. Pięć rebirthów i aż tyle? Więc nie ma różnicy chyba. Ile ja już gram w tę grę? To jest pięćdziesiąt jeden? No dobra, czyli odcinek ma osiem minut, siedem. Ja już wiem.
Siekierka. No i siekierka więcej. Pobijemy. Okej, tego spiny, spiny. Dobra, zbieramy. O, dobra, już mam. O matko, ile to kosztuje szybko. Szybko. Ale to clicker fajne. Hmm, idę je kupić. Tylko za rebirth fajne. Albo pozbieramy chociaż zobaczmy sobie jajko. To powinno szybko pójdzie, nie? dziewięćdziesiąt pięć. Dobra, już mam. World Boost. To nie ten. Co mam? Chyba. Jakiś szesnaście. Ja. Teraz będzie szybko się robiło. Jednym razem. To za jednym już. Gdzie idę? Weźmy cztery sosika. Będziemy szybciej idą. To za pięć. Więc idziemy na razie to, zabierzemy wszystko. Okej, mamy to. I... Aha, jajka. Jajko otworzyć kolejne trzeba, żeby dostać się do tego. Na pewno dzisiaj już coś się nie nie wiem, to albo że będzie godzina będę to nagrywał. Albo pół. To jest już. Nie, nie, to nie, złe, złe. Pyk i pyk. Dobra. Szybko jakoś mi to naleciało, ale okej. czterysta trzy kosztuje w ogóle. Wolf? Wolf ile on daje? To jest rare. dwadzieścia osiem. No spoko. Dobra, lecimy rebirthy robimy. Więc też sobie pod... dwanaście, dobra. Dobra, dobra. Właśnie, właśnie, i ten mam trader. Chyba się trader. Coś tam. Dobra. Pyk. Dobra, mamy. Idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy. Pyk. To jeden rebirth mi brakuje. Pip. No. Teraz zostaje po dwanaście. Teraz ile kosztuje rebirth? Ale za tyle kosztuje.
Pyk. Pyk. Dobra. Skąd on go ma? Solar King. Chwila. Skąd on go ma? No, a wiecie jakiego gif? Give play. Mają tego. Kupię go. <laughs> Nie, nie, nie. Lubię filmik. Ja chcę kolejny świat, ale nie da się tak szybko. Czemu tu jest tak mało jajek? I dlaczego trafiłem? A, dobra, jak nie zero. Jak to jest wspaniałe. Rare, dobra, zakładamy. Pyk, pyk, pyk i pyk. I teraz klikamy i robimy rebirth. No, zostaje tak w ogóle. A tego nie dotykamy. trzydzieści pięć K. No, no to podoba. No, szybko, szybko robimy. Tak. Dobra, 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 dobra. Mamy, dobra, mamy. Mamy to, widzowie. Mamy, mamy. Teraz sześć K. Ile kosztowały? To jest dwa K. Nie pamiętam. Lecimy. pięć K, o matko, co by tu wybrać? Dobra, wybrałem. Pecy, nie, lepiej. dwa miliony? Ale że no, tyle, tyle nigdy jeszcze nie kosztowało. Za pierwszym razem. Dobra. Kliku, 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 kliku. Jak szybko. Dobra. O. dwadzieścia K K? Zakupię to. <laughs> I to kosztuje więcej miliona. Okej. siedemdziesiąt dwa K dostaję. Chyba. Tak. siedemdziesiąt dwa K.
Mm. Dobra. Mm. Rebirth, robimy rebirth. Wejdziemy za chwilę do kolejnego świata. Trzeba się postarać. Trzeba, trzeba się postarać. Fajnie. Pięć K, no to zabijemy kolejne sto. Dwa i pół K, no dużo, nie? Widzowie. Dużo. Rebirth Champions to, to trochę nas zmniejszyć, no ale dlatego coś tam wiem. No. Tym kolejny pierwszy świat. Tylko kiedy to będzie? Będziemy tutaj pokazywać już to wszystko już. Pym, pym. O, tu są jeszcze tysiąc dobra. O. Dwa i pół koloru. osiemdziesiąt dobije. Dobra. Eee, już tu czterdzieści K tu stoją. Ja. Ja będę musiał jeszcze chyba kogoś nagrać. A, na pewno nie będzie tak szybko, bo to jest takie trudne, widzowie. No. Mamy. Dobra, już dwadzieścia siedem K. Mamy to. Teraz. Rebirth. Ile? To ja zrobię tyle chyba. Ty kurczę, bolka. Aha, nie klikać. Tutaj będziemy dostawać kliki.
To jest zrozumiałe. No potem jeszcze raz. O, jest fajnie. No i ile? Lecimy, żeby to dobić. Chodzimy, ale wbijemy to. Oj, ale fajne. Halo? O, dziękuję. Um, jeszcze dwadzieścia milionów. Ja to dwadzieścia milionów. Lecimy. Lecimy górę. Dlaczego to tak wolno? Dajcie kogoś taka i D, ten ma siedem milionów. Dobra, mamy to. E. Lecimy. Hmm. Raczej. Tu mamy. Jak to wygląda? Jest jajko. Co to jest? Halo? Nie, trzydzieści dwa złote. No, ja może pięćset milionów. Ile? pięćset milionów? Dobra, to będzie chyba dobre na pewno. Ja to dobiję. No nie tak szybko mi to idzie, to dobiję. Jakby to było za dwa kale. Albo za sto, sto milionów chociaż. Będę sobie tu chodził i klika, nie? Tym, tym, tym. Ktoś ma flopa? Flopo. Flop ma ktoś. Ciekawe, czy będą trendy w ogóle. A na razie nie ma. Ale ciekawe, czy będą. Cium, cium, cium. Cium, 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 cium. Cium, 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 cium. Ale fajnie. Łyk, łyk, łyk. Jeszcze trzysta milionów. Widzowie, dobijemy to. Patrzcie, jak idę. Mm.
Tak. Prawie trzysta milionów, widzowie. Dobijemy to szybko, trzysta, jeszcze dwieście milionów. Lecimy, lecimy, szybko. Szybko chodzimy i szybko klikamy. A może to jest ludzie? Jak, jak tak, no to... Okej, jak on wygląda. Nie wiem, kto to jest w ogóle. Lecimy, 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 lecimy. Lambertimy, na przypiny. Jeszcze sto milionów, widzowie. sto milionów. sto milionów. sto milionów. sto milionów jeszcze. Dobra, dobijamy to. Parę kółek ja już będę. No to jajko zbierałem was dwie minuty, nie widzowie? Ostatnie kółko. Lecimy, dobijemy to. Ja w kolejnym za jeden trylion. Dam, dam, dam. Kupujemy. Wow, co? Moje wszystko ma. Dwie minuty, trzy minuty zbierania. Aż. Czy... A, bo to jest takie... O, ale milion już zostaje, czyli pięćset razy muszę kliknąć, okej. Dobra, i teraz patrzcie to. Jak będę klikał. Dobijamy to i wiedzieć, idę. No to dobra. Mam to gdzieś, widzowie. dwadzieścia, pół godziny. Pierwszy taki film. To będzie trwać ponad pół godziny. Na moim kanale oczywiście. Na, jak będą komentarze, może, to napiszcie, czy chcecie live. Live. To mogę wam też zrobić. Z tego nawet można live'a zrobić. Albo z Minecraft One Block. Albo z różnych gierek. Na przykład trzy gry sobie wybierzemy, nie? Na przykład Rebirth Champions, nie. Na pewno nie. Na przykład, co by tu? Na przykład ta gra. Yy, co by jeszcze tu było takiego jak z Minecrafta? Ale to może być Minecraft solo. Albo że w Roblox Minecraft. Albo że w jakąś inną gierkę, ale ja wszystko już grałem. Albo w jakiś parkour. O, parkour też fajne są. Parkour chyba też możemy sobie.
Już wchodzi dzisiaj. Ale to już będzie na live. Muszę powiedzieć, gdzie będzie. Live. Live. To na tym będzie. Kupuję to. Na to mnie nie było stać. Dobra, widzowie, tym się zakończymy i dobra, pamiętajcie. sto lajków albo tysiąc. Dacie radę sto lajków albo tysiąc lajków. I proszę suba i widzimy się za niedługo. Pa.